Kolejny tydzień treningów przede mną. Udało się popływać pierwszy raz open water. Nie wygląda to obiecująco, ale to nic. Coraz mniej siły, coraz więcej regeneracji potrzebuję. Zaczęły się pierwsze dolegliwości. Pierwszy pojawił się ze stopą jakieś półtora tygodnia temu podczas zakładki. Normalnie zaczęło mnie boleć, tak że nie mogłem chodzić i zapomniałem, że od jakiegoś, od jakichś dwóch tygodni w butach, w których na co dzień chodzę, nie miałem wkładek takich profilowanych, zrobiłem sobie je. I stwierdzam, że to może być jedna z tych przyczyn, bo bolało mnie jeszcze dzisiaj dość mocno i postanowiłem wyjść, e, zrobić zakładkę i zobaczyć, jak bardzo mnie boli. I włożyłem sobie te wkładki do biegania, okazuje się, że nie boli, więc e, gdzieś tutaj też upatruję tego wszystkiego oczywiście. Głowa <laughs> to podstawa, więc postanowiłem sobie to jakoś e, e, wytłumaczyć. Tak czy inaczej, e, zawody zbliżają się wielkimi krokami. Nie mówię, że w dupie jestem, ale e, no to nie wygląda, na, to nie jest na takim poziomie, jakbym sobie to wyobrażał, ale też rozumiem swój organizm, że no <laughs> pewnej bariery <laughs> mogę teraz nie przeskoczyć. Ale jest okej, jest okej. <laughs> Generalnie do przodu. Staramy się i do przodu. Pozdrawiam serdecznie.